I pora zamknąć literę R. Przed nami ultra unikat na rynku wtórnym. Debiutancki album solowy jednego z najbardziej popularnych polskich piosenkarzy. Płyta obecnie bardzo ciężka do dostania, ma swoją cenę, ale ten debiutancki album tego bardzo znanego wokalisty zawiera jego największe solowe przeboje. Najbardziej znany jest jako jeden z członków zespołu Vox. Jak wiadomo, dwóch członków zespołu Vox niestety już nie żyje. To Andrzej Kozioł i Witold Paszt, którzy odeszli w tym samym 2022 roku. Bohaterem tego odcinka jest Ryszard Rynkowski i jego debiutancki album Szczęśliwej Drogi Już Czas. Ta płyta jest absolutnie genialna od samego początku do samego końca. Moi drodzy, to jedna z tych płyt, która może się dla mnie nie kończyć. Dlatego, że rzeczywiście na tej płycie Ryszard Rynkowski zawarł swoje największe przeboje solowe. Wypijmy za błędy, Szczęśliwej Drogi Już Czas, Inny nie będę, czy Nie budźcie marzeń ze snu. Wszystkie 8 utworów jest absolutnie genialnych. Słucha się tego, jak to się mówi, jednym strzałem. Numer katalogowy tego wydawnictwa to SX 2980, ale zauważmy jedną rzecz, że już został zmieniony label Muzy Polskich Nagrań, który wydała tę płytę, na ostatni label Muzy, biało-niebieski. Ultra unikat na winylu, szczerze polecam, naprawdę fanom i kolekcjonerom. Genialny album. W ten sposób zamknąłem literę R. Pora przejść do litery S, ale to podejrzewam, że zrobię wieczorem, w momencie, kiedy przerobią się te odcinki, które już zostały nagrane.